Mamy już ładny ogórek. Mocno urósł do góry przez ostatnie dni.
No, urósł i ci powiem, że już owoce też już zaczynają rosnąć.
Tak. Tu widać.
Pierwsze ogóreczki już widać, że jest zawiązany. Do końca tygodnia coś z tego będzie, nie?
Na pewno. To powiedz mi, które liście i które pędy ja mam oberwać?
No i zobacz. Zobacz, Michasia.
No.
Ogórek, tak jak pomidor, za każdym liściem wypuszcza sadzonkę. Tak, nowy pęd, który ma też owoce. I można by się pokusić, żeby tych pędów prowadzić kilka, tak?
Mhm. No ma.
No bo tam też będą ogórki, tak?
No tu już jest jeden, tak? A tutaj też będą.
Ale ten krzaczek ma to do siebie, że więcej niż 3-5 ogórków na raz nie zawiąże, nie utrzyma na jednej łodydze, na jednym korzeniu. I tak musimy czekać, aż zerwiemy te 5, żeby było następne 5.
Mhm.
Prawda?
Mhm.
I teraz co? Te pędy jakby urosły, wyobraź sobie, jak je tu wiązać do tego sznurka, żeby tu nie było gęsto, ani jakoś tam zwarcie, wejdą nam choroby grzybowe, nie ma jak podlać, nie ma jak rwać, ogórki chowają się w liściach, no będzie bałagan. I co? Od tych najmniejszych, patrząc, musimy te wszystkie pędy boczne poobrywać.
Te liście tutaj mogę już te?
Te listki też już można.
Tu jest na dole zupełnie też ogórek.
Ten liść, co dotyka ziemi, też go, nie, ogórek zostaw, ale liścia utnij.
Ogórek jest tutaj. Mhm. Okej.
O, tutaj też taki malusieńki.
I teraz tak. Mhm.
O, i teraz, no ten duży to już koniecznie.
Okej, czyli tutaj mimo, że jest ten owoc, tniemy, bo one jeszcze teraz są małe, nie?
Mimo że jest ogórki, tniemy.
Ale za chwilę.
Tak, chodzi nam te ogóreczki, które są na głównym pędzie.
Mhm.
Tak, tniemy.
Tak.
Ten też.
Okej.
Ten też.
Też.
Czyli za każdym liściem. Patrzysz za każdy liść.
Tu jest ogórek. Czyli co, ten liść też?
Ten pęd też. To jest pęd.
Pęd. Mhm.
To nie liść.
Mhm. Okej.
O.
Tutaj też?
No tu jeszcze maleństwa. To jeszcze damy im spokój, nie?
No właśnie.
Bo tak, to też jeszcze.
Czyli tu jeszcze zostawimy.
O. Już taki zaczątek, ale tu jeszcze zostawimy, bo jeszcze ich nie widać.
Mhm.
Nie? I teraz mamy sporo światła będzie, tak? I te ogóreczki w ilości od 3 do 5 będą po prostu rosły w owoc, a wokół krzewu jest widno, sucho. Tak, i on zaraz nie zachoruje nam na choroby grzybowe, a my będziemy mieli gwarancję, że urośnie. Słuchajcie, takie pędy łatwo ukorzenić. Wkładając do wody, Jak wypadły nam na przykład ogórki, dostaję teraz takie zdjęcia, zapytania, że usychają wam, nie chcą rosnąć, usychają wam. Sadziliście w połowie maja, czy na początku maja, pomidory czy ogórki nie chcą rosnąć. Jak one się bardzo przechodziły i bardzo zmarzły, powiem tak, tej zimnej wiosny, to one rosnąć nie będą. Warto było takie ogórki wyrzucić czy pomidory i z takich bocznych pędów, widzicie, tu już mają zalążki owoców, ukorzenić, to po tygodniu już będzie miało korzenie.
Czyli wsadzić do wody i po tygodniu posadzić do gruntu.
Wsadzić do wody, ma korzenie, sadzimy do ziemi i daję wam gwarancję, że urosną szybciej niż nawet rozsada posadzona teraz, bo ten korzeń będzie bardzo młodziutki. No i cóż, wystarczy teraz i słuchajcie teraz. Ogóreczek musimy patrzeć, jak nam zależy na owocach, a zależy nam tylko na owocach przy ogórku, żeby te liście były w miarę ciemne, tak? Wtedy ten ogórek utrzyma więcej owoców. Jeżeli im bardziej będą blade, żółte, tym ten ogórek na swojej łodydze utrzyma mniej owoców. Czyli warto to zasilać jakimiś gnojówkami, zwłaszcza z pokrzywy, albo jakimś nawozem mineralnym zawierającym azot, żeby te po prostu owoce nam się tworzyły i zawiązywały. W innym przypadku one będą opadać albo będą w bardzo małej ilości.